Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny materiał do playlisty o grach amatorskich. Moi drodzy, przeważnie małe gierki, w których bronimy swojego zameczku i atakujemy zameczek wroga, nie są zbyt skomplikowane ani zachwycające, prawda? Przeważnie ważą parę mega, jeszcze dostępne są przez flasha, przez przeglądarkę. Takich tytułów jest bardzo dużo, tylko nieliczne z nich naprawdę zasługują, by w ogóle za nie zapłacić, a jeszcze nieliczniejsze, żeby zapłacić więcej niż parę euro. Takich klonów Angry Birds jest naprawdę bardzo dużo w sieci, ale tradycyjnie, skoro jest taka gra na moim kanale, to musi coś w sobie mieć innego, lepszego. Przed wami CastleStorm, jedna z może naprawdę kilku gier z tego gatunku, powiedzmy Tower Defense, może nie Tower Defense, a bardziej, nie wiem, Castle Crasher, coś takiego, czyli ostrzeliwanie wrogiego zamku, by po prostu zniszczyć jakieś pomieszczenie w środku i wygrać rundę, prawda? Pierwsze, co mi się podoba na dzień dobry, to grafika. Świetna, fajna, genialna po prostu oprawa graficzna z mocnym jajcem. Trochę taka warcraftowa, ale czy to źle? Moim zdaniem nie, bowiem jeżeli gra potrafi wykorzystać taki styl graficzny, no mniej więcej z Warcrafta, to nie mam nic przeciwko, a CastleStorm wykorzystuje ten styl bardzo, bardzo dobrze. Cała gra pełna jest nawiązań i parodii najróżniejszych rzeczy. Znajdziemy tu nawiązania do Skyrima, Wiedźmina, Monty Pythona, Władcy Pierścieni, no i oczywiście wspomnianego Warcrafta też. Humor po prostu pełną gębą, moi drodzy. Do tego muzyka. Aż specjalnie szarpnąłem się na soundtrack, a wierzcie mi, kiedy ja kupuję soundtrack, to jest po prostu wielkie święto. Raz na rok, albo jeszcze rzadziej, specjalnie kupuję muzykę z gry po to, by ją dodać do playlisty. Ta gra na to zasługuje. CastleStorm jest typową grą z gatunku, jak mówiłem, Castle Crasher. Mamy własny zamek, po drugiej stronie znajduje się zamek przeciwnika. Jest system destrukcji i grawitacji, jednak co wyróżnia ten tytuł na tle innych takich Angry Birdsów? Odrobina fabuły, ciekawe misje do wykonania, przykładowo raz musimy sobie radzić bez balisty, innym razem tylko na piechotę, naszym własnym bohaterem, po prostu nami samymi, że tak powiem. Jeszcze innym razem tylko korzystając z jednostek, jakie może nasz zamek wyprodukować. Ogólny zamysł gry jest bardzo prosty. Za pokonanych przeciwników i niszczone zamki dostajemy złoto. Oczywiście więcej za headshoty czy zabicie kilku przeciwników naraz. To złoto następnie wydajemy na ulepszenia umiejętności balisty, umiejętności czarów naszego bohatera albo ulepszenia po prostu jednostek, którymi sterujemy i które wysyłamy. Ale nie tylko. Gra oferuje nam możliwość budowy własnego zamku, w którym umieszczamy strategiczne pomieszczenia jak chcemy. Jedne dają bonus dla jednostek, inne ulepszenia zysku czy zarobków, inne pozwalają na używanie konkretnych jednostek. Musimy tak rozłożyć te pomieszczenia, by jednocześnie mieć te ulepszenia, które chcemy, a jednocześnie by zrobić w miarę odporny na obrażenia zamek. No oczywiście przeciwnicy w trybie dla jednego gracza przeważnie nie strzelają tak dokładnie, by wykorzystać powiedzmy słabe miejsca naszego zamku. Mamy tryb sieciowy, jeżeli chcemy, możemy pograć z kimś lokalnie albo przez sieć. Zabawa jest pełną gębą, bo w końcu gramy z kimś teoretycznie inteligentnym. Liczy się zręczność i poznanie dokładnego lotu używanych pocisków. Niby taka powiedzmy zwykła pierwsza strzała, jaką odblokowujemy na początku gry, nie jest zbytnio silna, ale jak trafi kogokolwiek między zęby albo w łeb, to sprawi, że ten ktoś nakryje się nogami. Mamy głazy, bomby z kolcami, pociski, a nawet, uwaga, latającą, napędzaną tęczą owcę, która odpowiednio pokierowana albo przebije wrogi mur, niszcząc pomieszczenie obok, albo potrafi wyrżnąć połowę przeciwników na ziemi, kiedy już uda nam się pokierować, powiedzmy, ją nisko nad ziemią. Do walki puszczamy też inne jednostki, nie tylko nasze, te po naszej stronie, że tak powiem fabularnie, ale też przeciwników, wikingów, których też możemy grać i sobie odblokować. Jedne jednostki lepiej nadają się do walki wręcz, inne do kradzieży flagi z wrogiego zamku, inne lepiej radzą sobie z niszczeniem murów obronnych. Pamiętajcie też, by nie trafić balistą w swoich, będą nas wyzywać od team killerów albo oskarżać o zdradę. Teksty rzucane przez jednostki też potrafią wywołać uśmiech na twarzy. Możemy też trafiać, że tak powiem, pociski wroga w locie z naszej balisty, by je po prostu zestrzelić. Kiedy wróg wystrzeliwuje do nas jakiś potężny pocisk, my możemy go trafić. Z początku zabawa jest dość prosta, musimy obronić nasz zamek, innym razem mamy polatać naszym bohaterem, potrenować, pofarmić złoto. Zabawa, moi drodzy, zaczyna się wówczas, gdy wróg ma w pełni wyposażony zamek i zaczyna niszczyć nam nasze własne pomieszczenia, które dają nam profity. Jak na przykład oberwiemy w karczmę czy tam tawernę, to morale naszych wojsk spadną i walczą słabiej. Jeżeli dostaniemy w pokój, gdzie urzęduje rycerz, to nie będziemy mogli ich jako rycerzy wysyłać do walki. Robi się dość strategicznie, prawda? Do tego gra nie nudzi się po dłuższym czasie. Co rusz zaskakuje nas nowy typ przeciwnika albo inny styl planszy. Do tego mamy zadania, co ciekawe, poboczne. Przykładowo, zaczepia nas piechur, mówi, że jest nubem, czy tam lamą, że ma niskie staty i nie posiada łuku. Opcjonalnym celem kolejnego zadania jest sprawić, by to właśnie piechurzy zabili największą liczbę wrogich jednostek. Dostaniemy za to oczywiście więcej złota. Fajne, nie? Do tego Castle Crashers posiada dwie opcjonalne tanie DLC, oczywiście dwie w momencie robienia tego materiału. Każde, chyba jak się nie mylę, wycenione jest na 2 czy 3 dolary, to mało. W nich kilkadziesiąt nowych mobów, umiejętności, plansz. Naprawdę, jedno z bardziej takich fair deals, jakie widziałem. Tanie, opcjonalne i duże. Nie jest to jakieś tam 5 pierdółek na krzyż, tylko naprawdę kilkadziesiąt rzeczy. Ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, w Castle Crashers ciężko jest się do czegoś naprawdę przyczepić. Może dwie, trzy rzeczy mnie denerwowały. Przede wszystkim koślawy edytor, naprawdę koślawy, który wymaga kilku minut kombinowania, by w końcu załapać, jak go obsługiwać. Mógłby być w nim nieco więcej obiektów, jakieś powiedzmy zamki mogłyby mieć nieco więcej szczegółów, na przykład jakieś fosy, ulepszenia opancerzenia wież kosztem tego, że są cięższe i nie wiem, robią większe zniszczenia, gdy się zawalą, coś w tym stylu. Druga sprawa to wałkowanie tych samych map w różny sposób, moi drodzy. Raz bronimy zamek wszystkimi siłami, by po prostu w następnej lokacji czy następnym questie bronić tylko za pomocą, nie wiem, jednostek albo tylko za pomocą balisty, coś w tym stylu. Można by zrobić więcej różnorodnych map, wywalając takie przeciąganie trochę. Ogólnie, moi drodzy, CastleStorm jest grą dość drogą jak na swój styl, ale doprawdy zachwyca oprawa wizualna i dźwiękowa, arcymistrzostwo po prostu. Zasadniczo różni się też od pierdyliarda innych klonów Angry Birds czy flashowych gierek tego typu. Dlatego wystawiam tej grze po prostu brodaty stempel zajebistości za muzykę i za oprawę graficzną. Finalnie, solidna, mocna, pełna ósemka. Jest to gra naprawdę dobra. Tyle.